Czy zastanawialiście się kiedyś, dlaczego owocom czy warzywom opłacało się rosnąć akurat w taki sposób, żeby było nam je łatwo jeść? Odpowiedź jest dosyć prosta. Im się nie opłacało. Nam już tak. Nasza historia wpływania na genom otaczających nas gatunków jest tak naprawdę dużo starsza niż te ostatnie parę dekad rozwoju biologii molekularnej i już hodowcy wiele set lat temu wykorzystywali pewne techniki, żeby takie odpowiednie dla siebie rośliny, warzywa czy zwierzęta uzyskiwać, choćby przez wybieranie do rozrodu tych przedstawicieli gatunku, którzy właśnie posiadali te cechy, które były dla nas istotne, czyli właśnie na przykład odpowiedni rozmiar, odpowiednią odporność na pasożyty i inne tego typu rzeczy, które nam, ludziom, pomagały w przemyśle. Współczesne narzędzia biologii molekularnej pozwalają nam pójść w tej drodze nawet o krok dalej, już nie tylko krzyżując osobniki i czekając, że a może gdzieś w przyszłości pojawi się taki fenotyp, jaki byśmy chcieli, tylko precyzyjnie stawiając modyfikacje, dodając czy usuwając dany gen, czy robiąc jeszcze więcej innych zmian, co pozwala nam precyzyjnie stawić taką modyfikację, jaką chcielibyśmy uzyskać. Oczywiście każdy organizm zmodyfikowany musi przejść przez restrykcyjny proces weryfikacji tego, czy na pewno jest bezpieczny i może być wykorzystywany, czy to w rolnictwie, przemyśle, czy zdrowiu, o którym my opowiadamy. Natomiast na pewno nie ma się co obrażać i negować sposobu wykorzystywania inżynierii genetycznej, ponieważ gdyby nie w ogóle nasz sposób wpływu na organizmy, które nas otaczają, od tych najprostszych po te bardziej skomplikowane, nie mielibyśmy tego, co dzisiaj uważamy za naturalne.